Witam Was, moi drodzy. Ej, ostatnio nam jakieś były pytania, czy to jest na wtrysku, czy na gaźniku. To jest na wtrysku, z tego względu, że to już jest dwa tysiące osiemnasty rok. Od dwa tysiące osiemnastego, jak dobrze pamiętam, to było właśnie tak, że one już były na wtrysku, było euro. I, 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 i tak po prostu jest. Już lepsze wydechy dostały, bo on wygląda tak samo jak jedynka, to już jest dwójka R C R. A powiem wam, no niby te wydechy jakieś tam były gorsze, no nie wiem, coś tam się z tym elektryką, coś tam jakieś kable się naciągały od tylnej lampy, od czegoś tam jeszcze, coś tam jakieś za duże ładowania były, coś tam słyszałem, że ktoś tam naprawiał. W tym niby modelu, bo to już jest dwójka, no to wygląda tak samo praktycznie, znaczy ktoś jak powiedzmy miał jednego i drugiego, to od razu to na oko rozpozna, chociażby po wydechach, ale tak to praktycznie tak samo wyglądają. Powiem wam, że też padło pytanie jak dwie osoby. W dwie osoby przetestowałem z żoną. Na weekendzie pojechaliśmy sobie tam po lasach, tam nad jeziorko i powiem wam, że mówiła, że bardzo się wygodnie jechało. Także bardzo chwaliła, mówiła, że lepiej niż na sofcie. Nie dlatego, że tu jest więcej miejsca czy coś, to ona tutaj ma swoją właśnie oddzieloną kanapę, co jest taka, no niby mała, nie? Dla pasażera jest bardziej wygodnie, wygodniejsze i... No ale nie narzekała, zrobiliśmy czterdzieści kilometrów e, i mówiła, że tu się lepiej jedzie, śmiałem się, bo kurde, jak ruszyliśmy, to zamiast za brzuch to wytrzymała mnie mniej więcej za cycki, nie? Mówię, czemu ty tak wysoko mnie tutaj trzymasz, nie? A ona mówi, no to nie dam rady inaczej, bo ja wyżej siedzę. No myślę, no faktycznie, no przecież tutaj jest kurde trochę wyprofil-, wyprofilowane dla kierowcy niżej, a tam jest wyżej. No ale nie narzekała niby, że to taki mały, cienki ten fotelik na drugą osobę, bardzo się jej wygodnie jechało. Eee, także bałem się tego po prostu, tej prędkości w dwie osoby, bo tak jak podliczyłem jej wagę, moją wagę motocykla, myślę, ja pierdzielę, trzysta dwadzieścia kilo, nie? Czy to pociągnie, czy to jest tylko sto dwadzieścia pięć? I bałem się, że po prostu na prostej będzie na przykład dziewięćdziesiąt max. Ale powiem wam, że nie było źle w ogóle wcale. Wcale nie było źle, bo motocykl rozpędzał się, rozpędzał się do stu pięciu, do stu sześciu, nawet stuwa była tak już minimalnie w dwie osoby. No wiadomo, trochę się gorzej rozpędzał, ale nie, nie było to tak odczuwalne, jak po prostu myślałem, nie? E, pewnie dlatego, że tu są dwa cylindry i, i robi to jakąś tam swoją robotę. Także było, było, było fajnie, a dzień wcześniej na weekendzie w sobotę znowu zrobiłem jednym strzałem, już sam jeździłem no dwieście dwadzieścia sześć kilometrów.
Aj, dzieciaki mi tutaj biegają, ale to nic. Także no jest trochę tam pobrudzony przez deszcz, ale to tam no ostatnio trochę coś tam pociapało. Nie jest źle, w miarę nawet nie widać. Powiem wam jeszcze odnośnie yy, tej stopki. Stopkę sobie, znaczy stopkę, hm, ten rozłącznik do stopki sobie już podłączyłem, on tutaj był. On był po prostu obrócony, do akuratnie poprzedni właściciel, czyli kolega z pracy, go obrócił, yy, bo też sobie na przykład chciał go tam przepalić, powiedzmy, i tak dalej. No i powiem wam, że wróciłem do tego z powrotem i to założyłem, bo tutaj jest właśnie ta stopka taka bardziej, taka kurde do przodu tutaj, do przedniego koła i ona, powiem wam, że się nie chce składać. Jak o niej zapomnicie, a w sofcie była taka bardziej gdzieś tutaj i ona w razie czego, dwa razy zapomniałem w sofcie, to mi się złożyła o asfalt, wiadomo. Skręciłem w lewo i się sama złożyła. Tutaj, tutaj już normalnie szorowałem po lewej stronie, bo na C P N się zagadałem z kimś, zapaliłem motor, wiadomo, stopka została otwarta, e, przez to, że miałem wyłączony ten przełącznik. Później było tam w prawo, w prosto i, i nie miałem akuratnie w lewo, w lewo dopiero miałem na rondzie, trójko sobie wpadłem i powiem wam, że się zdziwiłem, bo zamiast stopka się złożyć, to nie wiedziałem, że była oczywiście otwarta, to wam powiem, że się nie złożyła, podbiła mi cały motor, motor wpadł tak w ślizg. Eee, no i powiem wam, że no to chciałem głównie zbiornik o, ocalić. No i tam udało się wszystko ocalić, jak widzicie. No, oczywiście kierunki też ocalały, dostałem po nodze dobrze i po łokciu. Ehm, tylko lusterko, jak tutaj widzicie, już jest nowe, bo z tamtego nic, tamto się normalnie połamało w kawałki. Także stopka się nie chciała złożyć i jak ktoś sobie to rozłączył, to <laughs> dam wam dobrą radę, włączcie to z powrotem. Bo o stopce można zapomnieć, ja na przykład nigdy tak nie zapominam, no w sofcie na początku, no dobra, w tym poprzednim romeciku zapomniałem dwa razy, ale ona się po prostu sama się złożyła, jak dostała zakręt w lewo, a tutaj ta jest bardziej taka do przodu i ona się za cholerę nie złoży. Jak się już złożyła, to już wam powiem, nie było nawet dużej prędkości, sześćdziesiąt na godzinę. Powiem wam, że dwa, dwa gumaki piszczały, kwiczały, nie było szans już ani wyhamować, bo motor już się składał, balans stracił, bo po prostu ciągło mnie cały czas na lewo. Eee, I tak, no tutaj nic się nie porobiło, boczki całe, zbiornik chwała Bogu cały, bo nie jest tani. Nawet fotel jest cały, no wiadomo, mnie trochę noga przez kilka dni bolała z kolanem i z udem, no i łokciem też dostałem, ale byłem odpowiednio ubrany i nic mi tam się więcej nie porobiło. Także lepiej mieć ten, ten wyłącznik do stopki, bo podłączony, bo nie ma co ryzykować. Wystarczy, że ktoś kogoś zagada, dosłownie parę sekund ruszycie, zapalicie, pojedziecie i jest gleba, nie?
Także no, tutaj troszkę też przetarło. Tutaj troszkę przetarło, ale to i tak tutaj lusterko zmieniłem. Ogólnie jestem zadowolony. Dzisiaj wracałem z pracy. sto dwadzieścia jeden poszedł. Na prostej, nie z górki. Także już powiem wam, że jak przekroczyłem te trzy tysiące, to jest lepiej. Ostatnio jeszcze to pamiętam, że jak go dobrze w jedną osobę zgrzałem, to potrafił dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć jechać na maksa. Trochę mu tłoki tak jakby powiedzmy spuchły. Nie tak, żeby się zatarł czy coś, bo chłodniczka daje radę i tak dalej. Ale po prostu no poprzedni właściciel nie jeździł ostro. Jeździł nim tak normalnie powiedzmy, no a ja go kręciłem z każdy bieg do spodu, do spodu, do spodu, więc temperatury trochę wyższe łapał na bank i powiem wam, że myślę, o kurde, coś dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, co jest cholera, zredukowałem na czwórkę, już się nie podniósł, co zawsze na czwórce się podnosi. Bez problemu, do stówki, nawet pewnie ponad. No, na pewno ponad, no. Już nie pamiętam dokładnie, no. Także powiem wam, że teraz dopiero się dotarł i taka była ostra jazda, ostra jazda, ostra jazda, śmiga, śmiga fest i, i jest lepiej. A właśnie jeszcze wam coś powiem na temat tłumików. Tłumiczki tutaj w środku były tutaj pierwsze te, te wkładki powiedzmy i drugie. Drugie zostały, te pierwsze tutaj wywaliłem z obu i na tych, nie, źle wam mówię. Te pierwsze wywaliłem tutaj od początku, a te jako drugie zostały. I tamte jako drugie rozwiercałem. To jest, powiem wam, cholera, ciężko tak ściągnąć. Tutaj jak sobie podkręcacie, to ja nie wiem, to, to normalnie trzeba takim młotkiem gumowym pukać tutaj od góry, od boków, to, to, to nie ma szans na tego przekręcić na początku. Trochę tam to dziś zaśniedziało. Takie było właśnie. No to później wiadomo, jak już ściągnąłem, napukałem się trochę, e, to bez problemu już, już to założyłem na smarze i mogłem sobie obracać, żeby sobie tutaj śrubką trafić, wiadomo, w gwint. I zrobiłem sobie w jednym i w drugim dziurkę na mały palec, no to takie powiedzmy, no to no, na, na wiertło numer osiem. Jak przewiercałem, to przewiercałem, miałem dospawany drut, aż tutaj powiem wam do przodu. Oba przewierciłem, tam bodajże przez trzy się przebiłem. Może cztery, już teraz nie pamiętam, trzy na pewno. No. Katalizatorów nie uszkodziłem, katalizatory są tutaj wam powiem. O, tu, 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 tu. Tutaj są, gdzie ta osłona, tam jest poszerzony trochę. Poszerzony trochę tłumik, żeby one tam siedziały. Na razie ich nie wydzieram. Zresztą tak jak ja jeżdżę do oporu pod czerwone krechy, to, to one się tam będą ładnie czyścić. Także nie ma sensu tego, kurde, rozbierać, rozcinać. Na razie nie ma. I powiem wam, teraz dużo lepiej chodzi, jak zrobiłem tą dziurę wiertłem osiem. Jedną dziurkę w górnym, Jedną w dolnym. Miałem na myśli jeszcze dziesiątkę, ale nie, to już wystarczy na ósemce jak dla mnie. Powiem wam, pod obciążeniem fajnie buryczy. Znaczy nie, że tak za głośno, ale po prostu zrobiło to naprawdę e, dobry dźwięk. Także jak widzicie, czekajcie, zaraz wam powiem, ile mam przebiegu. Motorek jeździ, nie psuje się. Eee, no nie wiem. Leje i jadę, nie? Akumulator już jest słaby, bo to już jest czwarty rok, a przez to, że nie był jeżdżony dużo w lecie, to trzy pięć razy może do roku wyjeżdżał, w zimie stał, no to nikt go zbytnio nie ładował i ile tu mamy? No prawie trzy tysiące pięćset. Wskaźnik paliwa wariuje, raz pokazuje na przykład pół zbiornika, znaczy teraz jak mam całe, to dobrze pokazuje, a jak zejdzie mi na przykład, nie wiem, do pół zbiornika, to jest tak, że mi pokazuje na przykład tutaj trzy, a na przykład przyjadę, go zgaszę i rano zapalę i już mam dalej cały zbiornik. Także to z tym pływakiem były już jaja na początku. Także czekajcie, zaraz zobaczymy. O, widzicie, teraz jest stopka, jak widzicie, stopka jest rozłożona i już nie zapali. Tutaj się pod tym, tutaj się trochę to przytarło. No i tutaj właśnie pod tym się trochę przytarło. Lewarek się deczko zgiął, ale to sobie wyprostuję. To nie jest jakiś tam akuratnie duży problem, to wystarczy tylko kawałek rurki i go nagiąć w drugą stronę i on na pewno wróci do normy. I teraz jak widzicie jest stopka, nic się nie dzieje. Teraz jak stopkę złożę, to się pompa włoży, może będzie słychać. Włączy. Włączyła się. No. No widzicie, trochę słaby akumulatorek, ale jeszcze trzyma, jeżdżę. Eee, nie wiem, jakbym go zostawił na dwa tygodnie, może trzy. Może by była bida, ale także jeżdżę. E, woltomierz sobie tutaj założyłem, tutaj sobie go włączymy. Także mam ładowanie trzynaście kropka sześć, trzynaście siedem, trzynaście pięć, trzynaście osiem. To też zależy czasami od obrotów. Zazwyczaj trzynaście sześć, trzynaście siedem. Poczekajcie, zobaczymy na zgaszonym. Zgaszonym będzie dwanaście kropka pięć albo sześć. No, dwanaście sześć. Także uchwyt sobie też zamontowałem. Lusterko rozpierdzieliłem. Trudno.